Witam wszystkich o wpół do dwunastej w nocy. I teraz tak, ja tego Mercedesa już yy, kończę, ale zapomniałem jeszcze, że nie grzeją się świece żarowe, a wszystkie świece są dobre. To jest, mamy przekaźnik świec żarowych na osiem sztuk. I teraz tak, yy, ja to rozciąłem to tak na szybko, bardzo na szybko, ja potem to ładnie pokrywkę przyłożę i ładnie zaspawam, bo to jest zupełnie zrobione na szybko, bo nie mam innego sterownika świec żarowych, a klient musi jutro wyjechać tym autem. Więc ja to zrobię, zaleję tym specjalnym żelem jeszcze raz. Na razie tutaj czyszczę. I teraz tak, co my tu mamy? Yy... Tu mamy... Kurczę. O. Tu mamy pierwszą świecę. Powinna być połączona tu. Są przewody przerwane. Ja teraz wygiąłem, przegiąłem je, jak czyściłem żel, ale były przerwane. Tu zasilanie na płytce jest przerwane, bo to jest zasilanie główne. Ten gruby kabel tutaj. Tu jest przerwane zasilanie, trzeba to wszystko połączyć od nowa. Ja tu kładę nowe kable, nowe przewody. Yy, lekko grubsze i to już się potem nigdy nie zdarza. A to jest ogólnie wada, wada no. To się ogólnie przepala, czy to Mercedes, czy B M W, czy, czy inne auta, które mają podobny sterownik świec, przekaźnik. I teraz sobie trzeba połączyć to z tym, to z tym, to z tym. Trzeba to wszystko ponaprawiać. Przewód też nie może być, czy tam drut, obojętnie jaki. Także tak na szybko ogram, bo już jest bardzo późno, jutro trzeba wcześnie, wcześnie rano wstać, żeby to auto dzisiaj odpaliło, żeby to jakoś ogarnąć, a później ładnie zalać, zalać żelem i tu ładnie wkleić, wspawać tą pokrywkę. Jak wspawam pokrywkę, to potem jeszcze zabezpieczam specjalnym, yy, specjalnym spoiwem, żeby to miało wszystko ręce i nogi i ładnie wszystko schludnie wyglądało, nie? To biorę się za czyszczenie z tego żelu do tego miejsca tutaj i zaczynam wstawiać nowe druty i będzie wszystko ładnie bujać i wszystkie osiem świec żarowych będzie yy, funkcjonować. Także kończę nagrywanie, bo już jest bardzo późno, a musimy to naprawić dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich.